Pierwszej E przystąpiły do takiej ogólnopolskiej akcji organizowanej przez Polską Unię Onkologii Mam haka na raka, której celem jest szerzenie wiedzy dotyczącej profilaktyki chorób nowotworowych. Kolejna edycja tegoroczna poświęcona jest rakowi skóry, czerniakowi, najgroźniejszy nowotwór skóry. Lekcja będzie wyglądała teraz w ten sposób, że dziewczęta dokonają prezentacji. Proszę uważać, ponieważ po zakończeniu prezentacji otrzymacie pytania testowe i będziecie na nie odpowiadać, każdy oddzielnie. Te ulotki to proszę je sobie jednak schować.
Skóra człowieka jest jednym z najważniejszych narządów, jakim dysponuje organizm ludzki. Jej powierzchnia wynosi około od półtora do dwóch metrów kwadratowych, a natomiast masa wraz z tkanką podskórną wynosi zwykle od osiemnastu do dwudziestu kilogramów. Naskórek to około pół kilograma, a skóra właściwa to od około trzech i pół kilo. Grubość skóry waha się między od dwóch do czterech milimetrów, w zależności od okolicy ciała i narażenia na działanie czynników zewnątrz pochodnych, takich jak
Nabłonka płaskiego wypłyca się do, do góry w kierunku powierzchni naskórka. E, komórkę, która powstała wcześniej, a przez to oddala ją od leżącego później źródła e, zaopatrzenia w substancje odżywcze. E, w naskórku nie ma naczyń krwionośnych, e, dlatego starsze komórki w końcu obumierają.
Podobieństwo, że zmiana na skórze jest czerniakiem, gdy jest niesymetryczna, czyli ma nierówne obrysy i jej granice sprawiają wrażenie rozmytych, a ponadto jakby w sposób niezauważalny wnika w sąsiadującą z nią skórę.
Zachodzą w przeciągu miesiąca, dwóch, a nawet roku lub dwóch. Dodatkowym objawem ostrzegawczym jest pojawienie się nowych ognisk czy owrzodzeń, które nie chcą się goić. Te kryteria pozwalają na wychwycenie małych ognisk czerniaka, czerniaka guzkowatego i czerniaka bezbarwnikowego, czyli takiego czerniaka, którego kolor e, jest taki sam jak otaczająca go skóra. Czerniaki guzkowe, które przypominają kształtem małe kopuły, e, mogą w ogóle nie posiadać barwnika. Około połowa z nich ma kolor różowy.
skóry, czyli skóra człowieka jest jednym z najważniejszych narządów, jakim dysponuje organizm ludzki. Jej, jej powierzchnia to około od <clears throat> półtora do dwóch metrów kwadratowych, natomiast masa wraz z tkanką podskórną wynosi zwykle od osiemnastu do dwudziestu kilogramów. Naskórek około pół kilograma, a skóra właściwa, właściwa trzy i pół kilograma.
Genetyczne czynniki, czyli na przykład chorobę rozpoznano u ponad trzech bliskich krewnych, rodzice, rodzeństwo. Lub wywiad rodziny jest słabo dodatni, czyli chorobę rozpoznano u e, co najmniej jednego krewnego. Znamiona. Liczne znamiona łagodne, czyli ponad sto, lub liczne znamiona złożone lub atypowe. Rak skóry w wywiadzie. Wcześniej rozpoznany czerniak y, lub wcześniej rozpoznane raki skóry. Immunosupresja.
Jak skończycie jedenaste, to poprowadzimy dalej, dobrze?
Jednak powyżej tego wieku rośnie, w dziewięćdziesięciu przypadków czerniak występuje na skórze. Jeśli na skórze masz zmianę, w której występuje jedna lub więcej głównych cech i któryś z mniejszych objawów, zmiana ta jest czerniakiem bez względu na wielkość, barwę czy kształt, chyba że badanie histopatologiczne wykaże, że jest inaczej. Najważniejsze e, wczesne objawy czerniaka to zmiana wielkości, kształtu bądź barwy znamienia i wzrost.
szesnaste, szesnaste C, siedemnaste A.
Ej, a gdzie oni mają teraz lekcję? Bo my się nie dowiedzieliśmy.
Raz, dwa, pięć, sześć, dwa, siedem, osiem, dziewięć, dziewięć, Hnat C, C, trzecie A, czwarte B, tak?
Czyli piętnaście na siedemnaście. Kolejny
Piąte A,
A szóstka co powinna być?
szóste A, siódme B, ósme C, dziewiąte, dziewiąte B, dziesiąte B, jedenaste A, jedenaste B, trzynaste A, czternaste.
Jeszcze raz powiem, że jeśli ci, co zrobią już zadanie jedenaste, czyli ten rząd tylko ma tą kartkę, to dajcie sobie dalej, albo po prostu...
Dziesiąte, jak tam będziemy tutaj na to teraz trzecia czy czwarta? Czwarta, tak? Tak? Czwarta, czyli zapisałem się dziewiąta się zaczyna. To tak czwarta, jak to wystarczająco. Czyli tam począć, no jest tak, żeby
Ja jestem przyjemna teraz.
zacząć
Zależy.
Dziesiąty to przecież.
Konkurs, który sprawdzi, czy chociaż trochę wam.
To nie jest anonimowe. Znaczy ja
I Marcel.
Możemy zająć chwilkę?
W ramach konkursu Mam haka na raka zbieramy podpisy, aby zachęcić jedną osobę lub e, panie e, wykonały w ciągu pół roku badania profilaktyczne.
I właśnie chcemy pokazać ludziom, jak się kończy niebadanie swojej skóry. E, tutaj mm, jest czerniak, znajduje się właśnie w warstwie skórnej, a czerniak atakuje także oko, widać tutaj na rogówce.
Mhm.
Jeśli nie będziemy się badać profilaktycznie co pół roku, co jakiś czas, to właśnie będą zamykać. Proszę.
O, proszę bardzo. Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo. Miłego dnia.
W ramach konkursu Mam haka na raka właśnie dzisiaj happening i zbieramy, chcemy uświadamiać ludzi, jak ciężka jest choroba z rakiem skóry.
I wiem, ja przeszłam to. I żyję.
I właśnie <laughs> tak, i właśnie chcemy zachęcić ludzi do po prostu badania profilaktycznego.
Ba, e, ja cały czas to, ja to propaguję.
O, to możemy poprosić pani podpis, bo tu jest właśnie e, imię i nazwisko.
Tylko to nie jest zobowiązujące, nic nie jest zobowiązujące.
Wiem.
Tylko podpis po prostu.
Jestem już po amputacji dawno. Ze dwanaście, ze trzynaście lat raka piersi miałam. Po amputacji już tym żyję.
I bada się pani e, cały czas.
Już przeszłam mało tego. Zastawki dwie sztuczne od razu.
Aha, no właśnie
Czyli jest pani żywym przykładem, że można z tego wyjść.
Także ja już można.
e, zbieramy podpisy, aby e, zachęcić wykonać badania.
W ciągu pół roku e, albo e, takie badania profilaktyczne skóry.
No właśnie chciałam pokazać tylko.
Ale to co znaczy? To co, co zbierać podpisy na co?
E, tak.
Żeby, żeby się ludzie badali? A i tu jeszcze?
E, tak, tak. O, dziękuję
Dziękujemy
Dziękuję bardzo.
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 Proszę bardzo.
Wykonać badania w najbliższym czasie.
No, nie ma sprawy. Kochanie, będę miała teraz troszeczkę czasu, bo mamy dział ze szpitala.
Trzeba o siebie dbać.
I, i dlatego mnie nie przeszkadza, bo ja po prostu i tak robię badania. Bo ja y, po prostu pilnuję tego.
Dobrze, dziękujemy bardzo.
A jeżeli chodzi o to, no to nie ma sprawy.
I co, lecimy dalej?
No bardzo proszę.
Dziękujemy.
Dziękujemy. Do widzenia.
No wzajemnie. A tam byłyście dziewczynki w tamtej części jeszcze? No to chodźmy jeszcze różnego, tam? No, będziemy łapać. Dzień dobry, o chodźcie tutaj patrzę.
Ta akcja Mam haka na raka, która ma uświadomić ludziom konieczność wykonywania badań w kierunku nowotworów. W tym roku nowotwór skóry, czerniak. Dziewczynki pokażą może, jak wyglądają takie zmiany skórne.
To już jest zaawansowana choroba, a to jest zmiana skórna.
Czyli jak coś takiego niepokojącego pojawi się na skórze, do lekarza, a nawet wcześniej. Zainteresowaliśmy pana.